Uhuha, nasza zima zła, choć na razie bez śniegu. Witam Was serdecznie SG w ten lutowy, choć słoneczny, to jednak mroźny dzień i zapraszam na kolejny materiał z cyklu #pogadałbym. Choć pierwszy tydzień lutego jest już poza nami, to wydarzyło się tak dużo rzeczy, że ciężko jest w natłoku tych różnych newsów, plotek i przecieków wyłowić coś ciekawego. Jednak co nieco się znajdzie. Bez przedłużania lecimy z tematem. Pierw jednak musimy się trochę cofnąć do materiału sprzed tygodnia, bo zaraz po opublikowaniu go pojawiły się nowe informacje rzucające nieco światła na tę sprawę. Tu ten fragment właśnie. Jak mogliście się domyślić z materiału, który zamieściłem 3 tygodnie temu, czekam na Marvel's Spider-Man 2 od Insomniac Games. Gra miała pojawić się na Steamie dokładnie jutro, to jest 30 stycznia. Problem polega jednak na tym, że od momentu oficjalnej zapowiedzi nie otrzymaliśmy żadnej innej wiadomości, w tym najważniejsze, wymagań systemowych na dzień przed premierą. Pal licho preorder, jak nie wiem, czy gra mi w ogóle na PC pójdzie. Na SteamDB w historii aktualizacji widać, że są jakieś zmiany, na przykład ostatnia sprzed 2 godzin, ale czy naprawdę Nixxes zamierza siedzieć jak mysz pod miotłą i nie podzieli się z nami, graczami, żadnymi informacjami? Bardzo podejrzane zachowanie, zwłaszcza w świetle tego, iż ostatnio Horizon Forbidden West Complete Edition nagle został zablokowany w krajach, które PSN-u nie posiadają. Aczkolwiek póki co wymóg konta nie jest jeszcze wymagany i grę mogę odpalić bez żadnego monitu o zalogowanie się. Spider-Man 2 jednak od początku ten wymóg ma posiadać, podobnie jak wydane w zeszłym roku God of War Ragnarok i Until Dawn. A z innej beczki niedługo mają dokonać się roszady na stanowisku kierowniczym Sony. I wygląda na to, że Herman Hulst przeniesie się na stanowisko szefa PlayStation Studios, a Hiroki Totoki będzie szefem całego Sony. Mówi się też o tym, że to Hulst naciskał na kierunek gry usługi i to m.in. on jest odpowiedzialny za wtopę, jaką był Concord i teraz pośpieszne kasowanie kilku innych gier usług w produkcji. Czy to dlatego mamy taką ciszę radiową w sprawie Marvel Spider-Man 2? Być może. A może jeszcze dzisiaj, to jest na dzień pisania tego skryptu, ktoś w Sony i Nixxes obudzi się wreszcie i będziemy mieli jakieś konkrety? I faktycznie tak się stało. W godzinach wieczornych na oficjalnym blogu PlayStation zostały podane wymagania sprzętowe gry, jak również, co ważniejsze, wycofano się z przymusowego tworzenia i posiadania konta PlayStation Network Account. Konto wciąż pozostaje, owszem, ale jest ono swego rodzaju zanęcaczem, a nie wymogiem i to nie tylko dla Marvel's Spider-Man 2, ale również dla wydanych wcześniej God of War Ragnarok, Horizon Zero Dawn Remastered czy nadchodzącego The Last of Us Part 2.
Co z resztą gier, które go wymagały, takie jak Ghost of Tsushima Director's Cut lub Until Dawn? Cóż, w Ghost of Tsushima to konto i tak było tylko połowiczne, bo tylko do trybu Legend. Inaczej to wygląda przy sprawie Until Dawn. Ale jest to dla Sony raczej duży zawód, bo w grę w momencie szczytowym grało tylko około 2607 graczy, obecnie jest to 55, więc udają, że tej gry w ogóle nie ma. O LEGO Horizon Adventures nie wspominając, gdzie pik graczy to zaledwie 602, a grających obecnie 7. Tak więc metoda kija się nie sprawdziła i nie zachęciła ludzi do masowego dołączania do społeczności PlayStation, a co więcej spowodowała, że kolejne porty pecetowe po wprowadzeniu tej dyrektywy miały znikome, jak na takie marki, wyniki. To próbują teraz marchewki, czyli wracając do punktu zero, a zatem podobnie jak przy Helldivers 2, bitwa wygrana, choć wciąż jeszcze nie przywrócono dostępności w krajach bez konta PlayStation Network Account. Zanim przejdziemy do dania głównego, jakim jest port Marvel's Spider-Man 2, przekąśmy kilka mniejszych przystawek. Według hiszpańskiego serwisu Geeking Out, który powołuje się na swoje źródła w Konami, po sukcesie odświeżeń takich marek jak Silent Hill od polskiego Bloober Team czy nadchodzącego Metal Gear Solid, w kolejce już czeka odświeżenie marki Castlevania. Ostatnią grą AAA z tego gatunku było wydane w 2010 roku Castlevania Lords of Shadow oraz wydane w 2013 roku Castlevania Lords of Shadow 2. I od tego czasu jest o tej marce wyjątkowo cicho. Prawdopodobnie przez fakt, że sequel nie sprzedał się zbyt dobrze. Ale wygląda na to, że coś ma zostać zapowiedziane jeszcze w tym roku. Czy będzie to remake Lords of Shadow 1+2, remaster, a może pełnoprawna część trzecia? To wyjdzie w praniu. Z mojej strony to dobre wiadomości, bo choć obu gier nigdy nie ukończyłem, ba, dwójki nawet nie zacząłem, jest to jedna z ofiar zimowych wyprzedaży na Steamie, to spodobały mi się one na tyle, że potencjalną kontynuację przyjąłbym chętnie. Sony, a właściwie to działające z ich imieniu Mark Scan Enforcement, w ostatnim czasie zażądało natychmiastowego usunięcia z sieci działających dotychczas bez problemu takich tytułów jak Bloodborne PSX, który był fanowskim demake'iem, czyli przeniesieniem gry na oprawę graficzną pierwszego PlayStation, jak również zwrócono się o zaprzestanie wspierania fanowskiego patcha umożliwiającego grę w 60 fps-ach dla zmodyfikowanych PlayStation 4, PlayStation 5 oraz emulatorów. Póki co nie zażądano usunięcia nieoficjalnego portu gry na PC przez emulator SHAD PS4, który nawet niedawno zrecenzowała ekipa od Digital Foundry, ale patrząc po tych działaniach jest to tylko kwestia czasu. Czy jest to przygotowanie gruntu pod oficjalny port Bloodborne PC wraz z odświeżeniem gry na PlayStation 5, PlayStation 5 Pro?
Nie wiadomo. Swego czasu po internecie krążyły plotki, a nawet rzekome screeny Bloodborne'a w wersji na PC, ale nic z nich nie wyszło. Co więcej, dowiedzieliśmy się ostatnio, że wydawca nie ma absolutnie żadnych planów portu Demon's Souls Remake na PC, a kwestia Bloodborne'a leży tylko i wyłącznie w gestii ojca marki, czyli Hidetaki Miyazakiego. Z kolei ten odpowiada w wywiadach, że bardzo chętnie zrobiłby port, ale sam nie może podejmować takich decyzji i tak się to kręci, to błędne koło, a marka zamiast zarabiać na siebie jest zamknięta na jednej i już z obecnej perspektywy przestarzałej platformie. Miejmy nadzieję, że ktoś w Sony wreszcie to sobie uświadomi. Po rozum do głowy najwyraźniej poszło studio Rocksteady, które według informacji od Jasona Schreiera ma, po spektakularnej katastrofie, jaką była gra o Legionie Samobójców i piętrzącymi się problemami związanymi z produkcją gry o Wonder Woman, m.in. całkowitym resecie i zaczynaniu od zera kilkakrotnie, co kosztowało już 100 milionów dolarów, wrócić do korzeni i stworzyć kolejną grę z uniwersum Nietoperza. Co ważniejsze, ma to być gra single player i być rozpaczliwą próbą ratowania tonącego okrętu. Według nieoficjalnych informacji firma Warner Bros. Przepaliła około 300 milionów dolarów, a tymczasem serwery ich gier są po kolei zamykane, gdyż do grona przegranych dołączyła niedawno oprócz Suicide Squad bijatyka Multiversus, a i Harry Potter Quidditch Champions jakoś w zadowalającym stopniu się nie sprzedał i twórcy planują gruntowny rework, co grze pomóc może, ale wcale nie musi. Wydaje się więc, że obecnie wydawca całą swoją siłę przerobową skupi tylko i wyłącznie na markach, które przynoszą jakiekolwiek dochody, takich jak Hogwarts Legacy, które dzięki wprowadzeniu do gry ostatnio wsparcia moderskiego i obniżce ceny przyciąga do gry coraz więcej graczy. Oprócz tego Schreier potwierdził również krążące od pewnego czasu plotki o edycji rozszerzonej, czy tam reżyserskiej, dla gry. Wygląda na to, że wkrótce otrzymamy nową zawartość do ogrania. I bardzo dobrze. Nie jest to jakaś super świetna gra, ale gra się z nią z przyjemnością i więcej nowego kontentu na pewno nie zaszkodzi. Trzymam kciuki. Szkoda, że podobnego zachowania nie dostrzega prezes Electronic Arts Andrew Wilson, który ostatnio wypalił, że głównym problemem gry Dragon Age The Veilguard było to, że nie była ona grą usługą. EA. Oni nigdy się nie nauczą. Nawet nie wiem, czy jest jakikolwiek sens tego komentowania. Moją opinię na temat gry Dragon Age The Veilguard mogliście już poznać w materiale Dragon Age The Veilguard to porażka. I do dzisiaj żałuję nawet wydanych pieniędzy na ten miesiąc abonamentu, by to samemu przetestować. No cóż, człowiek był naiwny.
Gra przy najlepszych wiatrach jest zaledwie średniakiem, który szybko nuży, którego fabuła nie pamiętamy już następnego dnia po jej przejściu. A w najgorszym grą na 3 na 10, zwłaszcza dla fanów uniwersum, którzy tą grą dostali solidnego plaskacza w twarz. Nawet pod wieloma względami krytykowana Inkwizycja nie była aż tak kiepska. O tym, że ludzie na szczeblach dyrektorskich w EA są oderwani od rzeczywistości, wiedzieliśmy od dawna. Jednak jakaś część z nas pomyślała, że skoro tak dobrze sprzedały im się gry od Respawn Entertainment o Gwiezdnych Wojnach i kierownictwo zaczęło samo to doceniać, to pęd w kierunku multiplayer i Game as Service zostanie zahamowany. Wygląda na to, że płonne nasze nadzieje, bo wystarczyła jedna porażka i trend zmienia się ponownie o 180 stopni. Porażka ta, dodam, na własne życzenie, bo my jako gracze chcieliśmy po prostu dostać coś przynajmniej na poziomie Dragon Age Origins, a nie przekazu propagandowego LGBTQ+ w szatach Dragon Age. I przez to kompletnie nie kupuję zapewnień, że Mass Effect 5 będzie całkowicie inny i będzie grą picuś glancuś. Nie. Pokazaliście, na co was stać przy ostatnim Dragon Age. Drugi raz już mnie nie nabierzecie. A co więcej, mam takie przypuszczenie, że zanim ta gra, to jest Mass Effect 5, zostanie ukończona, studio, jakim jest BioWare, przestanie istnieć. Zresztą w ostatnich dniach pojawiła się informacja o masowych zwolnieniach, przetasowaniach i przenoszenia ludzi w samym studiu. I choć BioWare ma dwa studia, Edmonton i Austin, to teraz nagle w pracach nad Mass Effect nie potrzeba tak wielu ludzi, jak potrzeba było przy Dragon Age? Okej, rozumiem, gra nie weszła jeszcze w etap produkcyjny, ale wydaje mi się to kolejną wymówką, która ma zmylić potencjalnego klienta, że wszystko jest w porządku, podczas gdy w rzeczywistości może tam panować absolutny chaos, tak zwany BioWare Magic. Swoją drogą, jesteśmy w fazie przedprodukcyjnej? To po co wypuszczaliście ten trailer CGI 4 lata temu, skoro od tego czasu nic nie zrobiliście? Nie wiemy tego i raczej się nie dowiemy, chyba że ktoś, kto ma odpowiednie dojścia, ujawni pewne materiały zza kulis, jak to miało miejsce już wielokrotnie przy tym studiu, chociażby jak sytuacja wyglądała przy tworzeniu Andromedy i Anthem. Oczywiście słowa dyrektora EA poniosły się szerokim echem i raczej nie zyskały pozytywnej opinii. Ex-pracownicy BioWare na swoich socjalach dosadnie skrytykowali te słowa i nawoływali raczej do podążania za tym, co robi Larian Studios. A legenda branży Chris Avellone stwierdził nawet, że niczego innego się po szefie EA nie spodziewał. Moim zdaniem największym lodowym prysznicem na kark EA będzie, gdy gra od byłych pracowników Mass Effect Exodus sprzeda się lepiej niż oficjalna część piąta. Może wtedy coś do nich dotrze, chociaż wątpię, czy cokolwiek naruszy tę banieczkę, w której się obracają.
Jeszcze jedna rzecz, która mnie bardzo niepokoi odnośnie BioWare i Larian. Rzekomo osoba reżyserska, tak ją nazwijmy, bo nie chcę robić pompek, ma odpowiadać za Baldur's Gate 4, już nie od Larian i jest to ta sama osoba, która reżyserowała Dragon Age The Veilguard, czyli Corinne Boucher. To nie skończy się dobrze.
Już było dobrze, było dobrze.
I przechodzimy wreszcie do katastrofy, jaką jest port Marvel's Spider-Man 2. Do tej pory w oczach wielu graczy studio Nixxes było raczej kojarzone z dobrej jakości portami i porządnym rzemiosłem. Do czasu. Dotychczasowe blamaże zawsze zwalane były na inne studia, które same musiały portować swoje gry, np. Iron Galaxy Studios. Niestety premiera pecetowego portu Marvel's Spider-Man 2 pokazała, że nawet im, to jest Nixxes, zdarza się potknięcie. O ile to jest tylko potknięcie, a nie sygnał, że kolejne porty będą w podobnym stanie. Tu z niepokojem patrzę na kwietniowy port The Last of Us Part 2. Gracze przede wszystkim narzekają na fatalną optymalizację, która zarzyna nawet dostępne topowe karty graficzne 490, problemy z dźwiękiem, notoryczne crashe i co ciekawe bugi takie jak zawieszanie się postaci w momencie, gdy kończy się cutscenka, czy wypadnięcie pod mapę podczas walki z Sandmanem. I dlatego średnia recenzji na Steamie obecnie plasuje pozycje jako mieszane. Pierwsze hotfixy już zaczęły się pojawiać i jest nawet pierwszy patch, który co prawda coś niecoś poprawia, ale do pełni komfortowej gry tej produkcji jeszcze wiele brakuje. Na moje oko to tak jakieś 3 do 6 miesięcy, może więcej. Wtedy będzie warto po ten tytuł sięgnąć, a póki co lepiej się wstrzymać. Zaczęły się też pojawiać pierwsze mody na Nexusie. Oprócz obowiązkowego nude moda dla postaci kobiecych, np. Mary Jane, mamy od chociażby przeniesienie oryginalnej twarzy Petera Parkera do dwójki. Tu jak ktoś nie wie, w wersji remastered została zmieniona twarz aktora, by bardziej przypominał wersję Spidermana z produkowanych wtedy filmów MCU z Hollandem w roli głównej, czy przeniesienie twarzy MJ z jedynki do dwójki, albo zmiana fryzury Milesa na tę, którą miał w Miles Morales, czyli na krótko przestrzyżoną zamiast afro. Albo absolutny hit, czyli w pełni grywalny Venom z animowanymi i funkcjonalnymi skrzydłami, które widzimy w finale fabuły MSM2. A to dopiero mija jakiś tydzień po premierze gry. Miejmy nadzieję, że port zostanie szybko naprawiony. Mimo tego Sony raczej nie ma co otwierać szampana, jak to miało miejsce w przypadku Marvel's Spider-Man Remastered, które wtedy zagrało około 60 tysięcy graczy w piku. Tutaj mówimy o skromnych 18 tysiącach, czyli odrobinę lepiej niż samodzielny dodatek z Milesem Moralesem. Ale tak to jest, jak o grze przypomina się na kilka godzin przed premierą i praktycznie do końca nie podaje informacji o wymaganiach sprzętowych, czy trailer, który prezentuje, jak gra ma wyglądać na PC.
A podejrzewam, że niechęć zmiany polityki względem wymogu konta PSN było tego przyczyną. Nie wspominając, że antagonizuje się znaczną część klienteli, walcząc z nimi na wzgórzu wymogu konta PSN, a potem wycofuje się z tej decyzji nie w oficjalnym statemencie na Steam, ale gdzieś pokątnie na blogu PlayStation, który na pewno śledzą wszyscy PCMR. I to by było na tyle, co miałem w tym materiale do powiedzenia. Są oczywiście sprawy, których nie poruszyłem, ale nie są one dla mnie tak ważne, na przykład premiera Kingdom Come Deliverance 2 i afera, jaka wybuchła z okazji niektórych recenzji i review bombingu, start otwartej bety Monster Hunter Wilds, absurdalne, wręcz kosmiczne ceny nowych RTX 5090 ze sztucznymi klatkami i ich dostępnością i tym podobne. Wolałem się skupić raczej na tym, co mnie przede wszystkim interesuje i co mnie kręci. To wszystko. Żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym materiale na tym kanale. Cześć!